Patriotyzm kontra kosmopolitanizm. Myślałem, że mi się nie uda wypowiedzieć tego słowa. Chodzi o myślenie kosmopolityczne. A więc wszędzie tam mój dom, gdzie ja jestem, i generalnie dobry biznes to taki biznes, który jest tylko dobry dla mnie i w ogólnym tego słowa znaczeniu dominujące, nawet niejednokrotnie nieświadom, nieświadom, nieświadomie dominujący egoizm, ale dominujący niestety egoizm w życiu yy, takiego nawet, nawet nie chcę mówić światopoglądu, tylko no tak, no, no nie chcę tego nazwać od razu już ideologią, tylko bardziej światopoglądem, czyli żeby nie nazywać tego od razu jakąś patologiczną ideologią, tylko kosmopolitanizm jako e, przeciwieństwo patriotyzmu. Dlaczego przeciwieństwo patriotyzmu? Bo jednak patriotyzm jest nie do końca terytorialny, ale jak częściowo terytorialny gdzieś tam jest. Zawsze też y, ten światopogląd patriotyczny jest też gdzieś tam stricte ulokowany y, w jakiejś geografii, w jakimś położeniu geograficznym. A to dlaczego? No weźmy na uwagę, pod uwagę nawet, chociaż tu już jest yy, nie światopogląd, tylko ideologia, ale weźmy Talmud żydowski. No pomimo, że Żydzi byli rozmieszczeni na całym świecie, bo ich kraj był zlikwidowany prawie dwa tysiące lat, no nie wiem, no kilkaset, no długo, bardzo długo. Nie chcę tam mówić dokładnie, ile tam ten ich czas był bez swojego terytorium, ale no załóżmy dwa tysiące lat. Nie chcę już teraz tak tutaj być szczególarzem. A i tak przetrzymali swoją tożsamość, a to dlatego, że właśnie mieli ideologię Talmudu. Tylko zaznaczam, ideologię. Ideologia to nie światopogląd. Ideologia jest zawsze bardziej fanatyczna. No i Talmud jest jak najbardziej fanatyczny. Dlatego między innymi Żydzi nie mogą być yy, jako tako patriotami, bo patriotyzm yy, to nie jest fanatyzm. Nie? To nie jest fanatyzm. A Talmud jako tako uczy fanatyzmu, czyli yy, moja diaspora przede wszystkim, mój, yy, moje plemię nade wszystkich. Yy, to jest takie już trochę zakrawające o taki szowinizm, nie chcę mówić faszyzm, ale szowinizm. O dziwo yy, byli przez faszystów najbardziej prześladowani w drugiej wojnie światowej i zabijani, ale Talmud sam w sobie w nauce też jest yy, Bliski faszyzmowi. Bliski faszyzmowi. Dlatego yy, talmudyści, czyli, czyli, czyli Żydzi, tacy prawdziwi Żydzi, bo ja Żyda to yy, Żyd to dla mnie może być niebieskooki blondyn, czy, czy yy, zielonooki rudzielec, ale Żyd to jest osoba, która faktycznie yy, wyznaje Talmud w pełni tego słowa znaczeniu. A Talmud jest na tyle, można powiedzieć, agresywny i, i szowinistyczny, że to już nie może być, to już jest ideologia i jest na tyle ta ideologia szowinistyczna, że nie możesz być jednocześnie szowinistą i patriotą. Nie da się. Bo jest pierw nacjonalizm, potem jest szowinizm i potem jest faszyzm. A więc jak już nacjonalista nie, nie może być patriot, patriotą, bo on już wyznaje takie ple, za bardzo plemienne podejście, to tym bardziej szowinista nie może być patriotą, nie? Bo jego wyznanie plemienne jest jeszcze bardziej mocne, nie? Patriota to jest osoba, e, która faktycznie ma jakiś konkretny światopogląd, niekoniecznie ściśle sterytorializowany, ale z racji, że tradycje i różnego rodzaju tam osobowości wy, wynikające z tej tradycji i z różnego rodzaju jakieś e, e, no tradycja i jeszcze no z jakichś różnego rodzaju tam powtarzalnych jakichś, e, nie chcę nazywać tego e, rytuałami, no ale no niech będą jakieś nawet te rytuały, nie? Związane z jakąś tą tradycją. To jednak gdzieś to często jest ugruntowane e, z jakimś terenem, czyli jednak gdzieś jest to tam siłą rzeczy powiązane, czyli na przykład Żydzi zawsze tęsknili tam za swoją ziemią obiecaną, Polacy tu mniej więcej zawsze, jak nie było Polski, była pod zaborami, to tęsknili tu za, tej, za tym terenem, gdzie jest Polska teraz, mniej więcej, nie? Bo to tutaj tak gdzieś w tych fyrtlach się ciągle kręciło. A więc gdzieś ten patriotyzm też musi gdzieś tam, znaczy siłą rzeczy zahacza o jakiś teren. Nawet jeżeli ten teren się utraci, to gdzieś o ten teren zahacza, no bo to jednak tam jest częściowo też z, ukierunkowane do, do konkretnej geografii. Kosmopolitan, yy, yy, kosmopolitanin albo kosmopolitanizm to jest takie życie trochę jak szarańcza. Jak wirusy, jak bakterie, a więc bardziej jest to sytuowane do jakiejś szerokości geograficznej i nie ma w ogóle powiązania geograficznego ściśle z jakimś takim już stricte konkretnym punktem na tej ziemi, na tym, na tej planecie, tylko tam wszędzie dobrze, tam, tam mój dom, gdzie mi dobrze, a więc gdziekolwiek bym nie był, tam mi dobrze. Tam, tam gdzie mi dobrze, tam jest mój dom, a więc gdziekolwiek, nawet nie wiem, w dziupli u szatana był, czy w piekle samym, jakby było mi tam tylko dobrze, chociaż reszta by się paliła, to już jest okej. A więc egoizm, egoizm, jeszcze raz egoizm. Dlatego kosmopolitanie e, nigdy nie będą czuli mocnej wspólnoty, bo oni nie mają, oni nie mają stricte takiego pojęcia prawdziwego domu. Bo jeżeli ktoś wyznaje taki koczowniczy tryb życia, że wszędzie dobrze tam, e, wszędzie mój dom tam, gdzie ja jestem, gdzie, gdzie, tam, gdzie ja jestem, gdzie mi jest dobrze, no to równie dobrze można rozłożyć wigwan jakiś, nie wiem, dobrym kamper albo dobrą jakąś e, fajną super przyczepę kempingową z klimatyzacją, z ogrzewaniem, ze wszystkim i już wszystko. I tam już w tej przyczepie żyje, tam mu jest dobrze i koniec, nie? Ja mówię w jakiejś porządnej przyczepie, nie mówię już jakieś... Ja zakładam, że ten kosmopolitanin to jest jakiś yy, <clears throat> bogaty człowiek. I teraz najbogatsi ludzie na świecie. Czy oni mają e, ojczyzny? A wyobraźcie sobie, że nie. Oni pływają super drogimi jachtami po świecie. Mają tych jachtów jeszcze flotę, czyli dosłownie ileś tam, nie chcę mówić, że mają tam tych jachtów, jachtów sto, ale mają tam kilkanaście, kilkadziesiąt luksusowych jachtów i oni się przesiadają z jachtu do jachtu i oni faktycznie wyznają zasadę, gdzie, e, gdzie ja jestem, tam mój dom. To są ludzie zupełnie bez jakiejś tożsamości takiej przywiązania się do czegoś, tylko tacy właśnie piraci, marynarze, tacy no... I najchętniej by tłukli interesy y, zupełnie aspołeczne, byle im było, y, byle tylko było im in plus, byle tylko oni odnosili y, zyski, a żeby to się działo jakąś totalnie masakrą dla innych ludzi, to by mieli to głęboko w dupie. Chociaż nieraz tam bawią się w jakieś wolontariaty i tu w jakieś tam yy, yy, charytatywne działalności i tak dalej, ale to jest dla pokazówy, a w rzeczywistości są cholernymi egoistami. I rzadko który, w ogóle rzadko kiedy światopogląd kosmopolityczny nie cechuje się właśnie takim aspołecznym ego, egoizmem. Bo z samej natury taki kosmopolitanizm to jest po prostu na zasadzie mi ma być dobrze, tam gdzie ja jestem, tam mój dom, biznes to tylko, żeby dla mnie był dobry, nawet jak jest destrukcyjny i rozpieprza wszystko wokół, nieważne, ważne, że ja mam in plus tego biznesu, a resztę mam w dupie.
No i summa summarum się to sprowadza, że ci ludzie często robią potężne biznesy, które dobre są dla nich, a dla reszty świata często katastrofalne. Właśnie to są te wszystkie monopole, nie monopole, które doprowadzają często rodzime gospodarki do upadłości. No i to jest właśnie to podejście. Tam mój dom, gdzie ja jestem. Tylko moja kabza się liczy, resztę mam w dupie, nie? A więc to jest totalnie przeciwieństwo patriotyzmu yy, i przeciwieństwo jakiegokolwiek takiego społecznego myślenia. See you later.